Cześć, witam Was dzisiaj w haulu ubraniowym. Dawno, bardzo dawno takiego filmu na moim kanale nie było. Zdecydowałam się dzisiaj na ten film właśnie zamiast makijażowego, bo ostatnimi czasy w Polsce mamy afrykańskie upały i, i no, nie jestem w stanie wysiedzieć przy tych lampach, które tutaj na mnie biją z bliska dłużej niż, e, niż taki gadany film, więc dzisiaj zdecydowałam się pokazać Wam ubrania, które ostatnio trafiły w moje ręce. Będę mówiła o, o hitach, ale i o wpadkach i będą to, słuchajcie, wpadki, które myślę wszystkim nam się zdarzają, e, bo każdy kiedyś próbował szczęścia na jakichś chińskich stronach z ubraniami i zobaczycie, co mam dzisiaj Wam do opowiedzenia, więc zostańcie ze mną. Dobrze, zacznę może od bluzki, którą już mam na sobie i będę Wam pokazywała ubrania też tak w rękach, ale i na sobie, bo myślę, że na, na mnie jakby będzie to zupełnie inaczej wyglądało niż tak po prostu podniesione do aparatu. E, więc jest to bluzka i do tego mam też spódnicę. Spódnicę, która robi absolutnie furory na Instagramie. E, I to jest komplet, który pochodzi ze sklepu Beksa. Em, dokładny adres to jest beksashop kropka p l. Powiem Wam, że jak przyszła do mnie przesyłka, która w ogóle swoją drogą była pięknie zapakowana, e, ale byłam pod ogromnym wrażeniem, jak dużo waży ta spódnica. Ja byłam przekonana, że tam ktoś po prostu czegoś nakładł jeszcze do tej torby, e, a ta spódnica po prostu przez to, że tu jest tyle warstw materiału, które tak pięknie zostały właśnie, e, połączone, no to ona po prostu waży swoje. Ale ogromnym plusem tych plisek, które tutaj mamy, jest to, że ta spódnica wyszczupla i dodaje, e, takiego po prostu idealnego kształtu, nawet jak, e, nie ma się takiej idealnej figury. I razem z tą bluzką z też cudownego materiału, takiego lejącego, bardzo miękkiego, no po prostu aż miło taką bluzkę do ciała przyłożyć. Nie wiem, jaki to materiał, zaraz zobaczę, może tu jest gdzieś na metce. trzydzieści procent wiskoza, cztery procent lajkra, sześćdziesiąt sześć procent poliester. E, ale wydaje mi się, że właśnie no wiskoza i tutaj lajkra, e, robią ten efekt, bo wiadomo, że poliester, e, za dobry nie jest. Kilka procent musi go być, żeby ubrania się też tak nie gniotły. E, I idealnie się to komponuje razem z tą spódnicą. Zobaczcie kolorystycznie, że ta spódnica jest w ogóle świetna i do takich luźnych koszulek, do zwykłych topów z nadrukami, jak i właśnie do trochę bardziej eleganckich, e, bluzek. Takie rzeczy uwielbiam, które mogę nosić, e, i elegancko, i tak na co dzień, na luzaku, do trampek, em, i do obcasów. Dla mnie bomba, mm, beksashop.
Teraz sukienka, która zrobiła absolutnie furorę ostatnio na moim Instagramie. To jest sukienka, którą ostatnio założyłam na wesele. Jest to taka sukienka popularna ostatnimi czasy, właśnie z taką, em, nazwę to firanka roboczo. Tutaj dodatkowo ta sukienka ma jeszcze takie druciki, które przytrzymują to wszystko ładnie. Wiecie, trzyma to wszystko to, co trzeba. Ja zakładałam ją bez stanika, właśnie przez to, że tu jest ta zasłonka, tu nic nie widać i przez to, że są te druciki usztywniające, to śmiało właśnie mogłam nosić ją bez biustonosza. Ona jest długa i ja się bardzo obawiałam tego, że zakładając ją na wesele będzie mi bardzo niewygodnie raz chodzić, dwa tańczyć. Na weselach się tańczy. Ale naprawdę mm, skróciłam ją troszeczkę, wzięłam rozmiar trzydzieści osiem i może najważniejsze, kupiłam ją w sklepie Bubagump w Wola Parku w Warszawie i ta marka ma tylko i wyłącznie sklepy stacjonarne póki co. Oczywiście apeluję, jeżeli ktoś mnie ogląda, żeby ruszyli właśnie ze sklepem internetowym, bo zdecydowanie e, łatwiej w tych czasach jednak kupuje się internetowo. E, no ale do czego dążę? Był to rozmiar trzydzieści osiem. Ona była dla mnie za długa, nawet jak założyłam szpilki. E, skróciłam ją sobie tak do trzech czwartych obcasa i słuchajcie, w ogóle nie odczułam na weselu, że mam na sobie długą sukienkę. I powoli w ogóle długie sukienki wracają do łask. Em, moim zdaniem to dodaje takiej elegancji, szyku i można się poczuć naprawdę, wiecie, tak fajnie, tak kobieco. Piękna sukienka, kolor bardzo podkreślał opaleniznę, którą jeszcze wtedy miałam taką intensywną. E, I to jest w ogóle pomarańcz. Nie wiem, czy to będzie widać teraz w kamerze, bo na zdjęciu wyszła bardzo czerwono, ale jest pomarańczowa. Ładny, lejący się materiał, teraz wygnieciony, ale obiecuję, że jak będę Wam pokazywała te sukienki i rzeczy w ogóle na sobie, to te rzeczy będą wyglądały trochę lepiej. E, I naprawdę był to jeden z lepszych zakupów. Sukienka kosztowała mnie jakoś ponad dwieście złotych, ale planuję ją jeszcze zakładać. Myślę, że będę miała jakieś okazję, żeby jeszcze taką długą sukienkę ponosić. Coś pięknego. W ogóle nie wiem, czy zauważyłyście, ale moje włosy są żółte jak makaron, a to wszystko przez to, że trzymam je teraz nieruszone płukankami do filmu po prostu, który będę dla Was nagrywała o tym, jak schładzam swój blond em, płukankami, bo to jest chyba najczęściej przewijający się temat w wiadomościach od Was, więc muszę w końcu ten film nagrać. No i walczę teraz po prostu z tym, że mam włosy jak makaron, więc przepraszam, ale już, już niedługo. E, dobra, teraz sukienka, która też pochodzi z tego samego sklepu, czyli Bubagump. E, jest to sukienka, która mnie po prostu zauroczyła mm, jakby wzorem, który, który tutaj jest, kolorami, które się idealnie wpasowują tak naprawdę w mój gust. Uwielbiam sukienki e, takie, wiecie, na gumeczce hiszpanki, które można sobie opuścić. Można wtedy sobie porozświetlać ramionka, wygląda to naprawdę bardzo ładnie. E, a latem ja uznaję w większości sukienki, bo przy takiej temperaturze, jak jest teraz trzydzieści pięć stopni za oknem, ciężko jest po prostu wytrzymać w czymkolwiek innym, co nie jest przewiewne, tak jak sukienka. No piękna sukienka, bardzo letnia, Wygodna przede wszystkim. Wygoda to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Naprawdę udany zakup. Mam nadzieję, że będzie jeszcze długo pogoda taka, żebym mogła ją nosić. Ostatnimi czasy kupuję same sukienki. Nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Ja jestem strasznie wygodnicka. U mnie w większości są dżinsy, dżeginsy, koszulka, adidasy i cześć. Ale jakoś tak ostatnio właśnie widzę, że same kiecki w szafie. A teraz sukienka ze sklepu Mosquito, em, która mi się bardzo, bardzo spodobała w takim pudrowo-różowym kolorze, prawie identyczny jak ta bluzka, którą, którą mam na sobie. Zobaczcie, rękawki na taką gumeczkę. To jest takie urocze. No sukienka bardzo w klimacie boho, jest długa do kostek, em, i do trampek, i do obcasów, i do jakichś espadryli, do sandałków. Myślę, że śmiało jesienią e, można taką sukienkę jeszcze zakładać jesienią, wiosną, latem, więc jest to bardzo uniwersalny zakup, przyjemny bardzo materiał, em, no i klimat boho. Ja klimat boho bardzo lubię. Jedyny jej minus jest taki, że trochę się gniecie. E, no ale to, to jakby jestem jej w stanie wybaczyć, bo po prostu bardzo ładnie się prezentuje. Mm, tak naprawdę robi całą robotę, wystarczy do tego założyć jakieś fajne kolczyki i jest szał. Tak, więc ta sukienka zdecydowanie należy do tej części z udanymi zakupami. I jeszcze przez chwilę będę kontynuowała udane zakupy. E, to jest też kolejna rzecz ze sklepu Mosquito, jeszcze z metką, jeszcze w niej nie chodziłam. E, ale zdecydowałam się na takiego bombera, który mm, w sumie jest bardziej bluzą niż kurtką. E, z takim kwiecistym jakimś motywem u góry, biała bluza. Mm, stwierdziłam, że wszystkie moje bluzy mają kaptury i są takie bardzo niewyjściowe, a czasami chciałoby się wyglądać dziewczęco, e, ale nadal na luzie. I tak pomyślałam sobie, że ta bluza będzie właśnie idealna do tego, żeby ją sobie zarzucić czy do trampek, czy do adidasów, czy nawet do balerinek. Wydaje się ciepła, więc przyda się też y, jesienią. Widziałam, że dziewczyny noszą też te bluzy do spódniczek, do sukienek, więc no jest to pierwsza taka bluza w mojej szafie i myślę, że będzie się dobrze sprawowała. Jeszcze jedna sukienka, której rozmiar muszę wymienić, bo jest niestety trochę na mnie za duża, ale też zauroczyło mnie to, jak dziewczyny właśnie wrzucały na Instagramie zdjęcia w tej sukience. Bardzo ładnie ta sukienka się prezentuje. I to jest coś takiego. Znowu sukienka i znowu kwiatki. E, to jest emeczka, no ja potrzebowałabym eski, e, wiązana w pasie. Dodatkowo tutaj na dole ma takie falbaneczki, no taka bardzo dziewczęca sukienka i leciutki, przewiewny materiał, więc też jeszcze teraz latem można w niej polatać. Długość też taka, wiecie, kulturalna, nie świecimy tyłkiem.
No, także wymienię rozmiar i będę przeszczęśliwa. I sukienka z Sugarfree, e, bardzo popularnego sklepu z sukienkami. Ja w ogóle byłam święcie przekonana, że oni mają tylko i wyłącznie sklep internetowy, a okazało się, że w Warszawie, w okolicach Centrum Handlowego Arkadia mają swój showroom. I jak szukacie sukienki na wesele, to wystarczy wejść do tego sklepu i gwarantuję Wam, że wyjdziecie z jakąś sukienką. E, mają przeróżne sukienki i ta, model Mare, który trzymam teraz w rękach, wyglądała absolutnie nieatrakcyjnie na stronie, na wieszaku, natomiast jak założyłam ją na siebie, to naprawdę zakochałam się w niej, bo można ją nosić i na takie, wiecie, wesela i na okazję, gdzie na przykład, nie wiem, wybieracie się na niedzielny obiadek do rodziny. Jest taka niezobowią- niezobowiązująca w sam raz. Tutaj w, w talii można ją przewiązać też taką tasiemką, ale ym, spodobała Wam się również ta sukienka, bo na Instagramie widziałam, że bardzo o nią pytałyście. I to jest właśnie model Mare ze sklepu Sugarfree. Dobra, teraz łupy wyprzedażowe, bo jak wszystkie wiemy, były wyprzedaże. Ja powiem Wam szczerze, że przez to, że byłam na urlopie w tym okresie, to załapałam się już na samą końcówkę, co ma swoje plusy, bo zostały już tak naprawdę rzeczy przecenione o naprawdę fajne kwoty. I to na przykład jest rzecz, która nie jest z wyprzedaży, ale którą złapałam stojąc w kolejce już z rzeczą, którą złapałam na wyprzedaży. I to są takie spodnie, podobne, wydaje mi się, fasonem pokazywała kiedyś Kasia z Love and Great Shoes i strasznie zachwalała, że są to bardzo, bardzo wygodne spodnie, tylko ona chyba pokazywała spodnie z Bershki. To są spodnie z Zary, rozmiar M. I zobaczcie, na gumce, ale materiał taki jak w eleganckich spodniach i taki fason też te spodnie mają. A że ja nie lubię takich sztywnych, eleganckich ubrań, to stwierdziłam, że żeby się trochę przełamać, no i bardzo fajnie te spodnie się układają, można nosić je i do koszuli, i do koszulki. I takie rzeczy to ja bardzo lubię. Mają dziwną długość, takie jak ja się śmieję na wodę w piwnicy. Nie wiadomo, czy są długie, czy takie, wiecie, siedem ósmych. Nie do końca lubię tą długość, ale raz się żyje. Często pytałyście na Instagramie, jak ostatnio właśnie ją na siebie zarzuciłam. To jest bluzka, która ze stu dziewiętnastu złotych przeceniona była na trzydzieści dziewięć złotych z takim białym ala chokerem, jak możecie zobaczyć. I o dziwo nie była ubrudzona tutaj na szyi, jak ją kupowałam, bo większość takich jasnych bluzek na wyprzedażach jest po prostu ufajdolona podkładami i aż się nie chce tego w ogóle, wiecie, kupować. Bardzo fajna biała bluzka z cudownego, lejącego materiału i to jest niby poliester, ale chyba nie do końca. Coś tutaj jest dodatkowo, bo a nie wierzę, że to by była... Nie no, słuchajcie, poliester. W takim razie okazuje się, że jest poliester i poliester, bo jak porównałabym rzecz, którą tutaj za chwilę będę Wam pokazywała z tą bluzką, to jest niebo a ziemia. Nie wiem, jak to działa. Może ktoś mi wytłumaczy, kto się bardziej w tych tkaninach orientuje.
E, w każdym razie urzekły mnie też guziczki. Słuchajcie, nigdy nie zwracam na takie em, szczegóły uwagi, ale w tej bluzce, zobaczcie, nie dość, że mankiet jest taki fajny, szeroki, to te guziczki, takie białe, znaczy takie złote e, kuleczki, które się w ogóle bardzo fajnie zapina i nie ma problemu e, z zapięciem tutaj tego mankietu. Bardzo fajna bluzka, coś takiego można jeszcze śmiało założyć do spódnicy, czy właśnie do tych spodni, bo taki komplet sobie właśnie em, z tego ułożyłam. Okej, chyba mogę już przejść do tych fuck-upów, czyli do tych nieudanych zakupów, które ostatnimi czasy poczyniłam, ale zanim e, powiem o nieudanych zakupach, to jeszcze pokażę Wam sukienkę, którą już pokazywałam na kanale, ale z racji tego, że jest to e, film o ubraniach, to jeszcze Wam ją przypomnę. I tą sukienką zacznę chińskie zakupy, bo to jest jedyny udany zakup z tych kilku rzeczy, które tutaj zobaczycie. Ta sukienka jest w całości z poliestru, ale właśnie jak miałabym porównać y, te materiały, to nijak się mają do siebie. Ta sukienka jest jeszcze nie najgorsza. Będą gorsze rzeczy. Ym, ona jest fajna, jest właśnie opuszczona, wiecie, taka na ramionka, te rękawki robią robotę, takie hiszpańskie. Naprawdę przyjemna sukienka, polecam, bo kosztowała grosze i ładnie wygląda, da się nosić. Ale mam też rzeczy, które są po prostu porażką. I to tak właśnie jest, jak człowiek chce trochę zaoszczędzić i wydaje mu się, że wiecie, zamówi sobie z chińskiej strony za kilka groszy i będzie szał. Czasami zdarzają się takie rzeczy, że nawet w szafie szkoda to wieszać. I szkoda wieszaka na to. I teraz pokażę Wam właśnie te rzeczy. Ten kombinezon, ten kombinezon wyglądał totalnie <laughs> inaczej na stronie e, niż e, wygląda w rzeczywistości. I to jest w ogóle cecha te, tych chińskich e, wszystkich sklepów internetowych. Jest kilka w ogóle stron takich na Facebooku, gdzie dziewczyny wrzucają zdjęcia w rzeczywistości i, w, i, i, i zdjęcia ze sklepu, żeby porównać właśnie, jak to wszystko wygląda. Ja sama przez chwilę robiłam taką serię, dajcie znać, czy chcecie coś takiego, bo na przykład te ubrania nadawałyby się bardzo do tej serii właśnie niezgodność produktu z opisem, jakoś tak to chyba się nazywało. Dawno bardzo nagrywałam te filmy, ale, ale przypominam Wam, jak jeszcze nie widziałyście. I to jest kombinezon z materiału jeszcze nie najgorszego, ale jest tak pstrokaty, że no oprócz jakichś wakacji to nie byłabym chyba skłonna tego nosić. Trochę za dużo się tutaj dzieje. Ja wolę prostsze rzeczy, a tutaj jest tak wszystkiego nawalone. Jakieś pawie oczka, zygzaczki, choinki, azteckie wzory. No nie, jakby nie. Trochę, Nie. Teraz będzie już tylko gorzej. Więc rozumiecie. Okej, może pokażę teraz sukienkę, która e, też nie wygląda źle, ale jest po prostu plastikowa. Mm, I o ile nie będzie upałów takich jak teraz, to jeszcze można taką rzecz nosić, bo jakby nie odczuwa się wtedy aż tak bardzo tego sztucznego materiału. No ale kiedy można nosić takie sukienki, jak nie w upalne dni, więc to się jakby, wiecie, mija z celem. E, bardzo ładna sukienka, chętnie bym taką nosiła, ale niestety jest to materiał, który podejrzewam, że jak oblałabym wodą, to spłynęłoby tutaj wszystko jak z takiego obrusa plamoodpornego. No, plastik, po prostu plastik. Nie da się tego nosić. Idziemy dalej. Mamy kolejną sukienkę i też nie wygląda źle. Właśnie to jest problem tych rzeczy, że one ładnie wyglądają, albo może inaczej, nie wyglądają najgorzej, ale jeżeli chodzi o jakość, nie nadają się absolutnie do niczego. I to jest też sukienka, która mm, wygląda nieźle. Tutaj jest podszyta taką białą podszeweczką, która niestety też jest z bardzo sztucznego materiału. Tu ma z tyłu, wiecie, taki przedłużany tył koronkowy. Bardzo ładna sukienka, ale znowuż i koronka, i to podszycie jest tak sztuczne, że przyłożenie tego materiału do ciała w taką pogodę to by było po prostu samobójstwo. Więc wiecie, nie wiem, no zastanawiam się, czy w ogóle trzymać te rzeczy, bo w sumie po cholerę mi to. Dobra, idziemy dalej. Tak jak mówiłam, będzie tylko gorzej. <laughs> I tu mam sukienkę, która strasznie mi się na zdjęciu spodobała. Pomyślałam sobie, zamów ją. Wygląda jak taka ładna sukienka, która będzie fajnie wyglądała do kapelusza, do jakichś takich kowbojek, bardzo boho. Zamów ją, będziesz miała fajną sukienkę. I tak to wygląda. Rękawek taki romantyczny, lekko opadający. Tutaj jakieś zygzaki na dekolcie, no super. Ale materiał po prostu jest taki, że no nawet obrus na stole pewnie jest z lepszego materiału, słuchajcie. Poza tym, pomimo że to jest M-ka chyba, to jest tak ogromna, że musiałabym ją spinać <laughs> chyba tutaj czymś, żeby jakkolwiek to wyglądało. No nie nadaje się to, nie nadaje się. No nie wygląda teraz, jak tak patrzę na nią w aparacie, nie wygląda jeszcze najgorzej. Ale no materiał, materiał niestety na zasłony. Okej, i teraz coś, co jest chyba najgorszą rzeczą, która do mnie właśnie trafiła w tej przesyłce, to jest ta sukienka. Również na zdjęciu wyglądała bardzo fajnie, wiecie, takie folkowe klimaty, tutaj jakieś takie wzorki, kurpiowskie albo łowickie, nie jestem pewna.
Ale materiał jest chyba najgorszy z tych wszystkich rzeczy, które tutaj zobaczyłyście. No to jest po prostu poliester w najczystszej postaci. Podejrzewam, że założyłabym tą sukienkę dosłownie na trzy minuty dzisiaj i płynęłabym w niej. Szkoda, bo jest ładna. Podoba mi się całkiem. E, tutaj te rękawki, wiecie, też takie na gumeczkę, takie to jest bardzo dziewczęce, urocze. No ale co z tego, jak no nie można tego nosić. Tak patrzę na te rzeczy, to mam ochotę zreaktywować tą serię Niezgodność przedmiotu z opisem. <laughs> Ale nie wiem. Dajcie mi koniecznie znać, która rzecz najbardziej Wam się spodobała, gdzie Wy szukacie w internecie ubrań dla siebie. Być może skorzystam, bo ostatnimi czasy bardzo zaczęłam śledzić właśnie te wszystkie sklepy z ubraniami w internecie. Czy zamawiacie w ogóle z chińskich sklepów? Jeżeli tak, to z których? No i jaki jest Wasz największy fuck up? Bo moim fuck upem jest chyba w ogóle całe to zamówienie z tej strony Fairyseason. Naprawdę bardzo nieudane zakupy. No, to cześć. Do zobaczenia w kolejnym filmie.